I tak patrzę na to sobie, kurwa, co te laski widziały? <laughs> Ja też czasami rozumiem, że niektórzy mogli mieć ból dupy, że jak to on ma takie efekty i tutaj jeszcze uczy, a przecież nie wygląda tak jak model. Słuchaj, co do wyglądu, to pamiętaj, faceci sobie narzucają presję. Faceci sobie narzucają presję odnośnie tego, jak mają wyglądać. I to często to jest taka wewnętrzna konkurencja. A tak naprawdę masa kobiet ma to w dupie, tylko gada o tym, bo tak wypada. Dlatego jakoś, zobacz, jakoś głównie sprzedają się wibratory, a nie sprzedają się całe korpusy z penisem zakończonym. Dlaczego? Więc nie popadajmy w jakąś przesadę. Ja oczywiście jestem za tym, żebyś o siebie dbał, bo to nawet dla zdrowia, żebyś siebie dbał, żebyś robił formę, żebyś był zdrowy, miał dobrą kondycję, no bo przecież nie powiem ci, wal dyktę, spal dwie paczki fajek dziennie, to może będziesz tak ruchał jak ja. Choć ja kiedy piłem, paliłem paczkę dziennie i się bawiłem, to sobie też radziłem. Więc od razu mówię ci, że słuchaj, na trzeźwo to każdy bzykać potrafi. Sztuka, jak wiesz, jak jesteś narąbany w trzy dupy. Ale definitywnie, no, moje kochane ciałko dużo zniosło. Dużo zniosło, żebym tutaj z tobą rozmawiał. Bardzo dużo. Ale chcę, żebyś po prostu pamiętał o tym, że kobiety naprawdę dużo, dużo, z dużo większym luzem niż myślisz patrzą na nasze ciała. Poza tym słuchaj, na przykład jeden z moich mentorów, ten co miał ponad 1000 kobiet, on też ma brzuszek. I to były momenty, gdzie ma większy od mojego. I nie ma 1,80 m, nie ma jakiejś... No, wygląda jak setki facetów, których mijasz na ulicy każdego dnia. I nigdy nie był prostytutki. Przynajmniej nigdy za to nie płacił. Przypuszczam, że jemu na pewno się jakaś trafiła po pracy, co mu dała. Więc przestań, stary. Ja jestem jednym z najlepszych trenerów chodzenia w tym kraju, a nigdy nie miałem sześciopaka. What the fuck? Przez skromność powiem, że jednym z najlepszych. A na pewno jednym z najuczciwszych. No. Więc przestań, luzuj. Albo się przejmujesz jakimiś, ludzie się przejmują jakimiś włosami, stary. Widzisz to? Moje plecy tak samo wyglądają. Nie będę się tutaj rozbierał, bo nie o to tu chodzi. Ale weź ty zluzuj, naprawdę. Od tego brzucha odbiło się czoło niejednej dziewczyny. Wiesz, ile ciosów z główki ten brzuch przyjął? To można w grubych dziesiątkach tysięcy razy liczyć.